Biblioteka z kotem. Czarnym kotem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Biblioteki z kotem. Dzisiaj jest ze mną kot Lulek, nasza maskotka kanałowa, chociaż on nie chce tutaj być. Ta rola mu zupełnie nie odpowiada, to jest bardzo żywe stworzenie. Witam Was dzisiaj w kolejnym poetyckim odcinku. Dawno nie było poezji, więc teraz będzie dwa razy pod rząd. Ale ten odcinek będzie naprawdę bardzo smakowity. Bardzo smakowity, ponieważ jego bohaterka jest w sumie bardzo mało znaną osobą w naszym kraju. Mam na myśli Nualę Ni Dhomhnaill. Proszę. Jest to autorka pochodząca z Irlandii, do tego pisząca po gaelicku. Doprawdy niewiele poetów pisze po gaelicku. To bardzo, bardzo trudny język. Rdzenny język Irlandii, język celtycki, prastary. I ona właśnie jest osobą niezwykle zaangażowaną też w rozwój, rozwój literatury w tym języku. Sama też bardzo, bardzo dużo publikuje. Jest osobą, która już jakby ma swoje lata, urodziła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. Urodziła się, co za paradoks, w, w Anglii, ponieważ jej rodzice właśnie tam wtedy mieszkali, ale i obydwoje są Irlandczykami i ona pochodzi z bardzo starej irlandzkiej rodziny. Nie mieszkała zbyt długo w Anglii i wkrótce, może tak, wkrótce potem to nie tak, ale miała pięć lat, kiedy przeniosła się do Irlandii, a właściwie rodzice zawieźli ją do babci, do ciotki, gdzie mieszkała przez kolejne lata i gdzie uczyła się gaelickiego, ponieważ jakby pierwszym jej językiem był jednak, jak się okazuje, angielski. Ale całe dzieciństwo spędziła na wsi irlandzkiej i w otoczeniu Irlandczyków, którzy mówili po gaelicku. I oczywiście pokochała ten język, zachwyciła się nim, w jej żyłach płynął ten język, więc nie było to nic zaskakującego. Irlandia to taki czarodziejski kraj. Ja nakręciłam już jeden odcinek o legendach irlandzkich. Na dziewiątej fali się nazywały te legendy. Gorąco Wam polecam i ten odcinek, i te legendy. W ogóle ja jestem pasjonatką Irlandii, gdzieś tam mam taki sentyment do niej ogromny, nie wiem skąd. Może to jest też ten sentyment bardziej do Tuatha Dé Danann, czyli do tego tajemniczego, magicznego ludu, który nie wiadomo skąd, raczej gdzieś z zachodu przywędrował kiedyś bardzo, bardzo, bardzo dawno temu na wyspę Irlandię.
I tam zapoczątkował niesłychane zmiany. Ale o tym opowiadałam już w odcinku o legendach irlandzkich. A dzisiaj będę o nich tylko tak śladowo wspominać, ponieważ nasza bohaterka, Nuala Ni Dhomhnaill, wyobraźcie sobie, że tak się to czyta, Ni Dhomhnaill, nigdy bym na to nie wpadła. Jest tu bardzo, bardzo wiele liter. Ten język jest wyjątkowy i wyjątkowo trudny, dlatego musiałam sobie zapisywać tutaj różne nazwy, jak je przeczytać, ponieważ nie, nie miało to nic wspólnego z czytaniem intuicyjnym, mimo że oczywiście jest to język indoeuropejski. Wracając jeszcze do naszej bohaterki. Nuala Ni Dhomhnaill została laureatką Międzynarodowej Nagrody Literackiej imienia Zbigniewa Herberta. Nie wiem, czy wszyscy wiecie, że taka nagroda w ogóle została ufundowana po jego śmierci. Tutaj te sy- syczące rzeczy to są moje koty. Więc Nuala Ni Dhomhnaill, jak wspomniałam, otrzymała tę nagrodę imienia Zbigniewa Herberta w dwa tysiące osiemnastym roku za całokształt. I ja się w ogóle nie dziwię. Powiem Wam, że ja często czytam poezję i lubię czytać poezję, ale też zdaję sobie sprawę z tego, także jako poetka, że trudno jest napisać y, dużo wierszy, żeby były one na równie dobrym poziomie. Tymczasem to, co pisze Nuala Ni Dhomhnaill, przynajmniej te wybrane w tym, w tym tomie pod tytułem Cień głogu, słuchajcie, to, to są znakomite wiersze. To oczywiście one nie są z jednego tomu, to są y, wiersze napisane na przestrzeni wielu lat. Y, I y, pani y, tłumaczka, y, pani Katarzyna Dąbrowska wybrała je z różnych tłumaczeń angielskich. Y, te tłumaczenia angielskie, które, y, no bo ona niestety oczywiście nie, nie znała gaelickiego, ta pani nasza tłumaczka na polski, korzystała z dwóch tłumaczeń, dwóch, dwóch osób. Poczekajcie, bo muszę sobie to znaleźć, bo wiecie, to nie jest takie łatwe. Korzystała z tłumaczenia Elaine Ní Chuilleanáin i Maeve McGuckian. Te dwie autorki tłumaczyły Nualę Ni Dhomhnaill na angielski, a z tych tłumaczeń korzystała pani Krystyna Dąbrowska. Ta książka została wydana w cudownej serii wydawnictwa A pięć. To jest taka seria, w której oni wydają poezję, poezję polską i też światową. Zawsze są to wspaniałe tomy na bardzo wysokim poziomie. Ja mam jeszcze z tej serii Zagajewskiego i chyba jeszcze kilku poetów. Być może będę jeszcze wracała do tej serii, bo ona w ogóle jest warta polecenia. Polecam Wam wydawnictwo A pięć, poszukajcie. Być może uda Wam się nawet kupić Nualę Ni Dhomhnaill. Jeszcze kilka słów być może o jej, o jej twórczości.
W czasie studiów stworzyła razem ze swoimi przyjaciółmi taką grupę poetycką, która nazywała się Inti. I ta grupa to byli ludzie, którzy pisali właśnie po gaelicku. To byli pasjonaci tego języka. Każdy, kto miał kiedykolwiek, jakikolwiek, choćby najkrótszy związek z, z tym językiem, w sensie, że słyszał, czytał, czy próbował czytać, albo próbował się uczyć, wie, jak bardzo trudny jest to język. Ja oczywiście nigdy nie próbowałam się uczyć gaelickiego, ale fascynuje mnie brzmienie tego języka. Kojarzy mi się oczywiście z elfami u Tolkiena i myślę, że to skojarzenie nie jest bardzo dalekie, bo Tolkien właśnie tworząc język Quenya, język elfów, wzorował się na języku gaelickim i na językach celtyckich generalnie. W tym tomie jest, jak już wspomniałam, sporo wierszy z różnych okresów jej życia, z różnych tomów, które wydawała. Ja chciałabym Wam szczególnie polecić dwa z nich. Pierwszy to Koń wodny, wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a drugi to Syrena na kozetce z dwa tysiące siódmego roku. Koń wodny nawiązuje do... Ja Wam przeczytam wiersz, który pochodzi z, z tego tomu. On nawiązuje do takiego mitu irlandzkiego o królu irlandzkim, takim legendarnym, który nazywał się Laura Lorg i miał końskie uszy, które ukrywał pod bujnymi, długimi włosami. I tutaj jakby ten motyw tego króla pojawia się, pojawia się w jednym z wierszy. Posłuży-, usłyszycie to za, za niedługo. A z kolei tom Syrena na kozetce cały jest po prostu genialny. Mi się naprawdę rzadko zdarza, żebym brała jakiś tomik wierszy do ręki. Jest tu jednak trochę, trochę stron tutaj jest, sto czterdzieści sześć. Słuchajcie, tutaj nie ma złego wiersza. Tutaj trudno mi było cokolwiek wybrać. Jak zaczęłam sobie zaznaczać, to było strona przy stronie, bo w zasadzie każdy wiersz się do tego nadawał, żeby go przytoczyć, żeby go opowiedzieć, żeby go Państwu pokazać. Żeby pokazać tą autorkę, Nualę Ni Dhomhnaill, bo przecież tak bardzo mało jest znana. A może ja po prostu nigdy o niej wcześniej nie słyszałam. E, zamiast tutaj długo perorować na ten temat, przeczytam Wam po prostu jej wiersze, żebyście mogli posmakować i doświadczyć tego niesamowitego, e, no, cudownego talentu. Dodam tylko jeszcze, że autorka e, pisze o bardzo, bardzo różnej tematyce. Oprócz takich wierszy, które są szalenie osobiste, niektóre nawet erotyczne, e, związane z jej emocjami, z jej doświadczeniami opisanymi konkretnie. Jest też odniesienie do bardzo różnych problemów, jak na przykład molestowanie w kościele. Nie wiemy, czy opisane w wierszu zdarzenia są tak naprawdę owocem jej doświadczeń, czy kogoś bliskiego.
Czy, czy są tutaj jakby inne jeszcze problemy, takie mm, ważne problemy pojawiające się w społeczeństwie, ale, ale mamy też właśnie szerokie odniesienie do mitologii, do mitologii irlandzkiej, do cudownych um, poematów. Jest, jest tak naprawdę tak ogromna skala tematyki podejmowanej. Ona jest, jak mówię, od takich problemów społecznych, od przeżyć, zwyczajnych przeżyć osoby, czyli kobiety, czyli Nuala Ni Dhomhnaill, chyba się tego nie powinno odmieniać. Więc od takich zwykłych przeżyć, które ma i które opisuje, po odniesienia do jakichś mitologicznych, nieprawdopodobnych istot, które mogą powracać i jakby nadaje temu taki poetycko-baśniowy wymiar. Do tego też możemy znaleźć w jej wierszach mnóstwo takich mądrych, filozoficznych przemyśleń, co naprawdę lubię. Wszystko, co pisze, jest głębokie, nawet to, co wydaje się takie dotykające powierzchni zdarzeń. Ale posłuchajcie, po co ja tu będę długo o tym mówić. Zacznę właśnie od tych nowszych jej wierszy. Mam sporo tutaj rzeczy zaznaczonych. Głos wody. Niektórym, chociaż zaginęli w drodze, udaje się czasami pojawić na lądzie. Majre, żona Kahira, siedziała u siebie w domu na końcu kei. Był piękny jesienny wieczór i ani się spostrzegła, jak zapadły głębokie ciemności. Siedziała w środku nocy przy kominku. Rozległo się pukanie do drzwi i wszedł młody mężczyzna, tak przystojny, jakiego w życiu nie widziała. Słychać było chlupot wody w jego butach. Piękną mamy noc, powiedział. Rybacy zapuszczający sieci niedaleko brzegu o świcie wrócą z dobrym połowem. A potem spytał, czy miałaby trochę wody do umycia stóp. I wyszorował je, po czym wytarł do sucha. Wyleję też wodę za drzwi. Natychmiast, nie używaj jej do niczego innego, powiedział, że próbował dostać się do księdza, ale spanielek na plebanii nie dał mu się zbliżyć do domu. To gdzie teraz pójdziesz? Zapytała, gdy wychodził. Wrócę na stare rewiry. Matko święta, szepnęła. Nazajutrz z samego rana udała się do księdza i wszystko mu opowiedziała. Dokładnie opisała młodzieńca. A, jasne, powiedział ksiądz. To był mój brat, który zaginął u wybrzeży Nowej Fundlandii, gdy wracał z Ameryki. Matko święta, szepnęła Moira.
Otwarcie grobu. Kiedy otworzono grób mojej prababki, na ziemi mojej ciotki, staruszka usiadła, tak żywa, tak żwawa, zadowolona z życia, jak za najlepszych dni. Silna i przenikliwa. Nie była jednak tą samą młodą kobietą, którą tam pogrzebano. Po tym jak y, wielka strata umarła, rodząc trzecie dziecko okrągłe sto lat temu. Widywałem cię w lepszej formie, powiedział najstarszy wśród nas, ten, który znał ją trochę w czasach swojej młodości, gdy był zaledwie dzieckiem. No i nic dziwnego, odparła, bynajmniej niespeszona, bo bodajże stu latach bycia martwą w ziemi, ale skoro o tym mowa, to sam już nie masz osiemnastu lat. Śmialiśmy, świętowali, oszołomieni cudem, nalewając pointin i rozdając szarlotkę i babeczki z bakaliami tłumom, które przyszły to zobaczyć. Trzeciego dnia musieliśmy zamknąć grób i prababka poleciła nam wszystkim wyszorować go gruntownie, wypucować, by nie została wewnątrz nawet drobinka brudu. Gdyby wpadł do środka pyłek z oka lub glut z nosa lub łupież z czyichś włosów, świat doczesny zawładnąłby tym miejscem i jego zawartość doszczętnie by zgniła. Tak było dobrze, nie było w tym szkody, a gdy nadszedł czas rozłąki, powiedzieliśmy jej żegnaj i zatrzasnęliśmy szczelnie trumnę, tak jak sobie stanowczo zażyczyła. I postąpiliśmy wedle jej wskazówek, żeby usiąść na szczycie wzgórza, wznieść trzykrotny okrzyk na jej cześć, lamentować po niej długo i melodyjnie, a także zadbać, by od tamtej pory po dziś dzień żaden nieszczęśnik nie zapomniał urządzić poświęconych jej dorocznych żałobnych igrzysk. Igrzyska żałobne Wielkiej Matki, tak się nazywają. Celebrujemy je w naszym gronie, gdy nastaje wrzesień. To jest wiersz według przekładu Elaine Ni Dhomhnaill. Szczelina w schodach. Mam w sobie schody przecięte szczeliną, której nie daję rady przeskoczyć ani ominąć. Mogę tylko całymi dniami buszować w piwnicznym mroku lub szurać zakurzonymi meblami, taszcząc je krok po kroku. Z piętra na parter, gdzie czeka mnie sucha róża w doniczce, na kominku chiński piesek, lampa naftowa od dawna bez ducha, przed oleodrukiem z najświętszym sercem. Zwisają tam w strzępach zasłony, zżarte przez roje moli i przez nocnych widm szwadrony, i znajomy zapach wszystko przepełnia. Zamknięty na klucz fortepian ma zardzewiały zamek, a ja nie wiem, dokąd uciekać przed korozją mnie samej. Są jednak dni, gdy we własnej skórze jest mi tak świetnie, że szast prast pokonuję schody aż do pokoju na górze, gdzie oślepia mnie czysty blask.
Gdybyśmy byli bogami tutaj, w Brunaboni, ty Sualtam lub Dagdą, ja słynną rzeką, moglibyśmy zatrzymać słońce i księżyc na rok i jeden dzień, żeby przedłużyć rozkosz, którą sobie dajemy. Lecz nam, nagim stworzeniom, jakże daleko do bogów. Ciała niebieskie zastygają tylko na mgnienie. W moim sercu otwiera się róża, w ustach woła kukułka, z mojego gniazda wyskakuje opierzone piskle, w głębi moich myśli hasa mrów morświn. Ścielę łóżko dla ciebie, kochanie, którego nie odróżniam od własnego męża. Poduszka i podgłówek usiane stokrotkami, a na pościeli wyhaftowana jeżyna. I teraz takie bardziej osobiste, można powiedzieć erotyczne wiersze. Patrząc na mężczyznę, zdejmij je po kolei, spodnie i znoszony szary podkoszulek. Połóż okulary na półce obok grzebienia i chustki i przejdź się po podłodze z mojej prawej strony do nóg łóżka, aż przebiegnę oczami na wskroś ciemne doliny twojej skóry. Niech wzrok muska cudowne kości. I nie bądź dziś wieczorem ze mną niecierpliwy. Nie ponaglaj, jak to zrobimy. Rozluźnij się, zrozum, jak trudno mi nasycić oczy nagą prawdą, by zamknąć je, nawet żeby dotknąć. Mężczyzno o smukłej sylwetce, szerokich ramionach, wąskiej talii, przystojny, męski, od stóp do głów z przyrodzeniem jak należy. Do ciebie powinno się czcić, to ciebie powinno się czcić. W miejscach publicznych tobie wręczać trofea i czeki. Jesteś modelem do wyrzeźbienia w marmurze, kiedy stoisz przede mną, w swojej skórze z zegarkiem na ręce. Piosenka młodego mężczyzny. Obie moje ręce na twoich piersiach, dwóch ptasich gniazdach poduszce z pierza. Twoja skóra jest gładka i biała jak śnieg, lśniąca jak wapno, delikatna jak len. Unoszę ramiona, kiedy w ustach czuję, jak twój język, mój język muska. Bruzda się otwiera pod lemieszem mojego pługa. Gdy dosięgam jej krańca, daję w długą. Jestem puka, licho co nocą się zakrada, złodziej gwiazd, oracz świata. Niszczę szuwary, pustoszę wokół wszystko. Wyssę do sucha twoje torfowiska.
Jeszcze jeden, bardzo taki zmysłowy wiersz. Pocałunek. Pocałunek innego mężczyzny prosto w usta. Język między wargi mi zapuszcza. Ja nieporuszona mówię mu: kolego, jesteś pijany, idź do domu, tam czeka na ciebie żona. Ale na wspomnienie tego pocałunku ogarnia mnie drżenie i wszystko, co drzemie między moimi biodrami, skrapla się i zmienia w mleko. Kimkolwiek jesteś ty, jesteś prawdziwy i może masz na tyle czułe ucho, że wysłuchasz historii kobiety, która ledwo uszła z życiem z pola bitwy. Słodka wiosna nam słodyczy nie przynosiła i nie dała jej zima. Nie wsiedliśmy wspólnie na statek do Ameryki, by szukać tam szczęścia. Nie było nam pisane się wyszumieć w gorących zamorskich krainach. Nie śmigaliśmy po szczytach gór na pięknym karku, karym rumaku. Nie leżeliśmy pod jarzębiną, gdy noc zie- ziemię powlekała szronem. Nie paliłam z tobą uroczych ognisk i nie grałam na trąbce zwycięskiej melodii. Między nami ocean spiętrzył fale smutku. Między nami były groźne i długie drogi bez odwrotu. A tutaj jest mój ulubiony tomik. Mm. Właściwie mogłabym wam go przeczytać cały, Syrena na kozetce. Ale właśnie może tak, nie mogę przeczytać go całego, jednak nie mamy tyle czasu. Niemniej bardzo wam gorąco polecam Nuala Ni Dhomhnaill, Syrena na kozetce. Brak współczucia. Niektórzy spośród syreniego lodu wyszli na ląd, na szczególnie posępnej, smaganym i wichrem wyspie otoczonej przez klify. Nieustannie drżeli, że ich dzieci spadną w przepaść, co często się zdarzało. Że ich skrzela zanikły, to młodzi tonęli, jeżeli wcześniej nie roztrzaskali się o brzytwy skał. Przytrafiło się na wyspie Great Blasket, kiedy jej syn spadł z klifu, a wyspiarze trzymali się z daleka i wbrew temu, co mieli w zwyczaju, nie przyszli gromadnie na stypę. Nikt nawet nie wstąpił, żeby złożyć wyrazy współczucia. Byli tak zabobonni, że ich zdaniem każdy, kogo prześladowało tyle nieszczęść, musiał czymś sobie na to zasłużyć. Oto ile życzliwości zaznał syreni lud ze strony tych, wśród których osiadł.
E, cały ten tomnik Syrena na kozetce jest um, o syrenach, które żyją pośród nas. Można nawet zrozumieć, że autorka czuje się potomkinią takich syren. To piękne i wspaniałe i bardzo irlandzkie. Dlatego serdecznie Was zapraszam do lektury e, wierszy Nuali Ni Dhomhnaill, pisze się tak. Znajdziecie tam nie tylko mnóstwo legend, pięknych baśni, opowieści, metafizycznych, pięknych metafor, ale i też coś bliskiego nam wszystkim, bliskiego naszej wrażliwości, zwykłe życie, zwykłe doświadczenia miłości. Zapraszam Was gorąco do irlandzkiej, pięknej tawerny, bym powiedziała. Ona bardzo często spotyka się, pisze o pubach, do pięknego pubu irlandzkiego, na Guinnessa i na wiersz. A teraz bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że wkrótce się znowu zobaczymy za tydzień. Przygotowuję dla Was odcinek o panu Twardowskim. Czytam, przeczytam już kilka książek na ten temat i jeszcze nie skończyłam, dlatego tak to się przedłuża. Ale myślę, że pan Twardowski to jest bardzo ciekawy temat. Zrobię też jakiegoś szorcika na temat moich planów e, czytelniczych na wakacje. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia. Czytajcie wiersze, a zwłaszcza irlandzkie. Pa, pa.